Zjebana kurwa nacja podludzi. Ach.
Ten, ale mi się nie chce nagrywać, jak masz te całe filmy, to mi się nie chce tego nagrywać, bo tam waliłem content po angielsku cały czas, a potem weź to idź na siłownię i zacznij gadać. Uznałem, że jakiś debil, nie?
Za nami. Igo. S. A myślę, że 1v1 będzie kurwa. <laughs> Zdziwiony kurwa wielce.
No i wiesz. Chyba, że nie wiem, jakimś tak to ja bym sobie kurwa zrobił, albo chuj wie co. Na razie nie mam planu.
Co?
Nie no, weź kurwa idź na siłownię, gdzie tam se ludzie normalnie ćwiczą i weź kamerę i zacznij pierdzieć do nich po angielsku.
Twoje życie cały czas tak wygląda?
Nie tam. Ogólnie ten content uważam za chujowy, w sensie idziesz na jakąś randomową siłownię i pierdolisz do kamery się... No ja pierdolę kurwa.
Nie no, to jest jeszcze spoko, ale tak musisz, wiesz, więcej ćwiczyć niż pierdolić.
Nie.
Tam są ludzie, którzy tłumaczą technikę i w ogóle to spoko w miarę. Ale tak kurwa.
Stanie ci z blokiem zadowolony. Tamten wyszedł.
Ułatwię ci zadanie.
<laughs> Jako wyjebało! No bo kurwa. Najlepsze jest to, że pewnie mu się całe odnowi, nie?
Nie.
O, super. Really? 2v2, kurwo, tempa. Mam znowu.
Znowu się spotykamy, hrabio.
Wypierdalaj. No, zajebista zdolność, kurwa! Może pół metra zasięgu od razu. Ja pierdolę.
Weź go dobi.
Weź go dobij. No, łatwo, kurwa, powiedzieć, nie? W tej grze, kurwa, weź go dobij.
To niech masa te kurwa 1 na 1. Tak masz łatwiej, mam pół HP.
Jednego hita ci zada i spierdoli, nie? 1v1, kurwa, wielkie 1v1. Ja pierdolę, będę ci machał tym mieczem, kurwa, będzie ci uciekał.
No chuj.
Odpocznij sobie.
Wow.
No i o, drugi śmieć jakiś bił, dawaj. Te mamy, aha, gówno mamy. Także gdzie, kurwa, tym gównianym duo zagrać. O, jak ile, no oczywiście taka kurwa musiała bić tylko śmiecia jebanego. Oczywiście, kurwa, tak jest. 400 level na ciemnej stronie, pewnie, kurwa.
No on może sobie nie grać, ale wygramy.
No i teraz będziemy mieli, no, jasną stronę, kurwa, w pigułce. Śmieć idzie jeden z lewej, kurwa, tym WDR-em. WDR-em jest ten spocona pizda oczywiście.
Coś się zbliża.
Mol do nas idzie, tu przed nami jest.
Jeden miecz świetlny, ale dwa ostrza.
Tamten się przesuwa.
Gdzie jesteś? A tam. Chodź na tamtą stronę.
Wiesz, jak idziesz, klikasz S i podskakujesz na hanie, to idzie szybciej?
Ta.
No. Bo nie możesz sprintować do tyłu jakby, nie?
Jest przegrana, aż mam chęć, kurwa, wyjść, nie? Pierdalaj. No, puść plecy, kurwa, ta. Pewnie, kurwa.
Ja chciałbym żyć.
Mola?
No mola, mola.
S? Uważaj, teraz tylko i chuj.
Gdzie on jest?
Za mną.
No to chuj go to się można rozjebać już.
Idź tam na tą środkową platformę teraz.
Mogę go po prostu rozstrzelać.
No to strzelaj. Ale poleciał! <laughs> Jo pierdol! <laughs> Jaki szybki, kurwa, push. Jeszcze kolejny, dodatkowego dostał, kurwa.
Gdzie on te?
Tu pod spodem. <laughs> S? No kurwa, to nieźle. To niezły 400 level był. Wyszedł tam ten kurwa śmieć i ja pierdolę, kurwa. No nie. Wiesz, nie wiem, Obi-Wana czy Gremlina chcesz, kurwa.
<laughs> Kurwa.
Ja pierdolę. Nie no, tamten kurwa był, nie, z 400 na WD, że jeszcze dostać taki wpierdol, kurwa. Jeszcze mieć teammate'a, który ma 100 któryś, który tam miał, kurwa, ja jebie. O, teraz Iden jakaś pizda wzięła. Super, kurwa. A ten śmieć wziął Aiden chyba.
Nie ma chaosu, jest harmonia.
Chodźmy go rozjebać.
Nic nas nie zatrzyma. Że bezbronny jestem, zdawało ci się? Nie trafisz mojej
To je.
Mhm. Gdzie ona jest? To S.
Ej, chodź się z nim pobawić. Zostaw go.
No, ej, popuszujmy z tego, ty dawaj tu, chodź tu. I z dwóch stron tak, nie? Tylko czekaj, niech mi się naładuje.
Mi też. Masz?
I tak se, o no, czekaj, czekaj, zaraz.
Nie ukryjecie się.
Mam.
Lecz
Ja też mam.
Dawaj.
naprawdę stał się.
<laughs> Jak go podbiło.
Proponuję ci przemyśleć swoje działania.
Kurwa, zjebałem.
On jest niesamowity.
No widzę.
Dobra, nie, bo zginie jeszcze.
O kurwa. Jakbym miał, to by teraz te. Czekaj, jak mi się odnowi te 200. Twój push tyle bije, kurwa, nie? Naładowanych chyba z 200 damage'a.
Na naukach Sithów polega.
<laughs> Ale push.
Jedi nie znają
No przecież on by już nie żył.
No. Ja pierdolę.
Jesteś bezwartości.
<laughs>
Wielki ból
Czekaj, bo zginie.
A no jeszcze te pusha, co ich wypierdoli, kurwa, po ziemi i kilometr.
No nie chcę, żeby on umarł.
Czekaj, no czekaj, niech mu się. O właśnie, teraz ma staminkę. A kurwa, niestety.
Wow.
Dobra, trudno. Amazing gameplay.